Teraz omówimy sobie wzór ogólny kwasów karboksylowych. Generalnie zwróćcie uwagę, że on bardzo jest podobny do wzoru ogólnego alkoholi. Też mieliśmy 2N plus 1. Czyli na wszelki wypadek przećwiczymy sobie to jeszcze, żebyście to dobrze widzieli, jak powinniśmy sobie zapisywać kwasy karboksylowe, wzory sumaryczne. Więc wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy w łańcuchu węglowodorowym 4 węgle. Więc oczywiście wtedy będziemy mieć C4, H i tutaj no trzeba tutaj sobie policzyć 2 razy 4 plus 1. Będziemy mieć 9 wodorów, więc będziemy mieli C4H9 C O O H. Tylko zwróćcie uwagę na jedną rzecz, że na ilość atomów węgla. Może sobie to zaznaczymy tak ten. Tu mamy oczywiście 4 atomy węgla, a tutaj mamy piąty, więc tak naprawdę to będziemy mieć do czynienia z kwasem, który ma sumarycznie 5 atomów węgla. Co to znaczy? To znaczy, że ten kwas nazwiemy kwasem pentanowym. Kwas pentanowy. Także na to uważajcie, że tutaj macie ileś tam atomów węgla plus jeden zawsze z grupy karboksylowej. Także pamiętajcie, że to jest grupa karboksylowa, gdzie jeszcze jeden atom węgla znajduje się, a zatem to ma wpływ na to, jak nazwiecie ten kwas. Więc uważajcie na to i pamiętajcie o tej rzeczy.